Siemanko widzowie, na pierwszym motovlogu, w sumie to takim rozpoczynającym nową serię na tym kanale. Zobaczymy, chciałem się sprawdzić w czymś nowym. Nie wiem, jak mi to będzie wychodziło. Nastawiam się w sumie na hejt. <laughs> I bawiłem się dzisiaj, powiem wam, z moim mikrofonem. Nie mogłem dojść do jakiegoś dobrego ustawienia. Cały czas podczas rozmawiania straszne były odgłosy w głośnikach, jak odsłuchiwałem to później. Straszne trzeszczenie po prostu było. Ale kurczę, pobawiłem się trochę teraz ustawieniami w kamerce i powiem wam, że to pomogło, nie ma teraz trzeszczenia. Można zaczynać przygodę z motovlogami. Nie wiem, czy będę miał wam o czym opowiadać, ale postanowiłem, że sobie prywatnie nawet będę wrzucał. Nastawiam się na hejt. Nie mam z tym żadnego problemu. Twarzy nie zamierzam pokazywać. Ci, co mnie znają, to po prostu mnie znają, wiedzą kim jestem, wiedzą, gdzie jestem. No i luz po prostu. Luźne takie wrzutki sobie będę wrzucał z Anglii. Jak mam czas, to sobie po prostu pojeżdżę. Kurka. Nie wiem, gdzie tu pojechać. W prawo trzeba będzie śmignąć. Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. Muszę sobie jeszcze umiejscowienie GoPro zmienić. W przyszłości chyba dam sobie na kask. Będzie mi lepiej po prostu się nagrywało. No i co? Dzisiaj taka luźna jazda, jeszcze pogoda nie jest sprzyjająca. Znaczy się w Anglii, jak to mówią, sezon się nie kończy. Aczkolwiek jak jest tak poniżej 10 stopni, to no nie ma takiej zbytnio frajdy z jazdy, że tak to mogę ująć. Aczkolwiek dzisiaj jest 13 stopni, więc postanowiłem, że sobie wyjadę. Potestuję ten mikrofon, bo już naprawdę nie mogłem się doczekać tych nagrywek. Ci, co obserwują ten kanał, to wiedzą, że wcześniej jeździłem enduro z ekipą w Polsce. Aczkolwiek trzeba było wyjechać za, no co będę ukrywał, za lepszym pieniądzem. Jako tako, żeby się ustawić w tym życiu w miarę szybko.
No i wyjechałem do Anglii. Jeżdżę na ciężarówce. Na razie nie narzekam. Pomimo Brexitu, moim zdaniem w Anglii trochę się poprawiło. Dzięki dziadziuś, że mi nie wyjechałeś. Bo tych dziadków dzisiaj to jest naprawdę już któraś sytuacja dzisiaj, gdzie mi wyjeżdża i przeprasza. Ten nawet nie przeprosił w sumie, no bo w sumie nie wyjechał mi tak, już to groźno nie było zbyt. O czym ja to mówiłem? A, że wyjechałem i tak dalej. Co ja wam tu jeszcze mogę poopowiadać? No, w sumie teraz mamy takie nowe gadanie do siebie. A muszę sobie jeszcze tu skminić jakąś ekipę do jeżdżenia, bo samemu wiadomo, na supermociaku. No, później gdzieś właśnie stanę, wam pokażę, poopowiadam trochę, co pozmieniałem w motocyklu. Bo motocykl już tak naprawdę mam chyba 2 lata? 3 lata? 3 lata. No, moto mam już 3 lata. Praktycznie zrobiłem nim <laughs> bardzo mało kilometrów. Coś około 3000 tak naprawdę. Z racji tego, że no miałem zaraz po kupnie przeprowadzkę, potem musiałem porobić trochę w domu rzeczy. Praca, z czym się wiąże, że naprawdę pracuję 13-15 godzin, więc no nie ma czasu na ten motocykl. 2 dni w tygodniu mam wolne, które no muszę spędzić z żoną. A jak przyjdzie dziecko, to już w ogóle raczej no, ciężko będzie z czasem na moto. Aczkolwiek zakochałem się w tym motocyklu. Ja chciałbym, kurde, się jakoś z nim rozstawać. Fajnie, do pracy sobie można wyskoczyć, do sklepu po bułeczki, nie trzeba jakoś się ubierać specjalnie. Jak to supermoto. 700 ma naprawdę niezłe kopyto. Z modyfikacji, jakie pamiętam teraz, takie w silniku, to mogę wam powiedzieć, że zrobiłem Power Commander wrzuciłem. To troszkę zmienia elastyczność silnika. Założyłem w nim też wydech, cały przelot Leo Vince. I tak naprawdę no, chciałem zrobić ten Power Commander tylko po to, bo strasznie mi marchewami walił z wydechu, strasznie strzelał, nie? Szkoda było mi, żeby ucierpiały na tym zawory. No, zdecydowałem się wrzucić Power Commander, ale no, efekt jest naprawdę nieziemski.
Ale to całkiem inaczej od dołu oddaje moc. Lepiej wstaje. Przede wszystkim nie strzela, nie? Nie strzela, także no... Powinno to uratować mój silnik tak naprawdę. Nie wiem, gdzie tu sobie pojechać, stanąć fajnie. Muszę też sobie jakieś zdjęcie zrobić. Tam jest droga zamknięta, koło Lidla. Tu pojadę sobie może w lewo na rondzie. Ile mi baterii? Baterii mi zostało większa połowa przez te testy. Tak to bym pojechał gdzieś dalej, ale jeszcze przyjdzie czas na dalsze podróże. W sumie to pomyślałem, że to jest nawet fajne miejsce, żeby wam pokazać. Aczkolwiek no nie mam jak teraz wam tak pokazywać dokładnie z bliska. Tak powierzchownie prezentuje się mój motorek. Kilka filmików niżej możecie zauważyć, jak wyglądał wcześniej. Co się pozmieniało. Na pewno wydech osłony. Wydechu osłony wahaczy z tyłu. Osłona pod silnik. Lusterka. Oczywiście kilka rzeczy w silniku. Tak jak filtr sportowy, dolot sportowy firmy KN, Power Commander, o którym wcześniej wspominałem. O, tak naprawdę tyle, no. Co tu więcej zmieniać, co tu więcej trzeba. Motorek no, robi robotę. Jest chyba 70 parę koni. Wychodzi na taką masę ponad 100 kilo, nie pamiętam, chyba 100, 120 waży z pełnym zbiornikiem. A w zbiorniku jakieś 11 litrów paliwa. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam już naprawdę tych wszystkich danych. Można sobie sprawdzić tak naprawdę. Ale ogólnie polecam. Fajnie, fajnie to wygląda, fajnie się jeździ. Ma to swoją kulturę pracy, no bo to jest jednak jednocylindrowiec. Ale <laughs> na moją jazdę, na moje wymagania, na moje potrzeby, na mój brak czasu, żeby i ten motocykl ujeżdżać. No wystarczy, naprawdę, naprawdę wystarczy. Nie jeden by się zdziwił, chociaż teraz zauważyłem, że dużo youtuberów. Nie wiem, czy oglądacie taki kanał Koda. On też bardzo chciał, nie? Testował ten motocykl. W sumie przed zakupem oglądałem jego filmiki.
No i też się zakochałem w tym moto. Dobra, o kurde. Jedziemy, fotki porobione. Nie byle jakie. Bo z Husqvarnu. Jedziemy prosto do domu. Ile jeszcze nagram, to nagram, ale zaraz pewnie mi bateria padnie. No tak jak mówiłem, troszkę straciłem tej baterii przy testowaniu tego mikro, ale na szczęście no to się udało i powinno już, kurde, być dobrze. Powinienem móc nagrywać już filmiki na YouTube. Teraz jeszcze jakoś na YouTubie ogarnąć. Chociaż jakiś czas temu sobie testowałem renderingi i powiem wam, że już no powinno być ok wszystko. No nie wiem, dzisiaj wrzucimy to, zobaczymy. Chciałbym też w przyszłości jakieś live'y kręcić. Zobaczymy, może złapiemy zajaweczkę na to. Tak jak kiedyś na enduro. <laughs> Aczkolwiek chciałbym, naprawdę chciałbym kiedyś wrócić do enduro. Tylko że tutaj, gdzie mieszkam, to nie ma to perspektyw niestety. Do najbliższego toru crossowego mam jakieś 1,5 godziny jazdy. To też musiałbym sobie ogarnąć samochód z hakiem, przyczepkę, a nie mam gdzie tego trzymać tak naprawdę. Do miejsca na drugi motocykl to spokojnie w garażu bym ogarnął, ale... O, tu jest fajny widoczek. Ale no przyczepkę nie mam gdzie trzymać. Poza tym to <laughs> tor crossowy jakoś, no nie jara mnie to szczerze. Kiedyś jeszcze jak jeździliśmy z chłopakami na enduro, to czasami zajeżdżaliśmy na takie tory crossowe w pobliskich tam miasteczkach. Ale to nie jest to, co chciałbym naprawdę w przyszłości robić. Wolałbym tak naprawdę do enduro wrócić, z tym, że tutaj nie ma żadnego pobliskiego toru. Nawet jakby był taki tor połączony crossowy z enduro, też by było fajnie wybrać się raz na miesiąc, czy tam dwa razy w miesiącu wybrać się, pojeździć. Fajnie by było. Ale no niestety nie ma nic takiego w pobliżu na ten moment. Raczej do enduro nie wrócę.
Poza tym, no, Supermoto, odkąd kupiłem sobie strój, bo na początku zacząłem jeździć bez stroju, kurwa, no, strasznie było, nie? Wiaterek był tak przeszywający, co wracałem, to lało mi się z nosa, zaraz byłem chory, a odkąd kupiłem strój, potem kask, no to teraz naprawdę zaczyna mi się podobać. Myślę, że w tym sezonie już wystartuję z pełną mocą. Znajomych mam, którzy mają motocykle, także kwestia się spisania, tylko tutaj tak w Anglii jest z tą pracą, że tutaj nie ma tak jak w Polsce, że przeważnie masz weekend wolny. Tutaj każdy pracuje, a inaczej tak naprawdę. Także z większością, którzy mają fajne motorki, no to niestety mijam się. Kiedy oni mają wolne, ja idę do pracy. Kiedy ja mam wolne, to oni idą do pracy? <laughs> Nie wiem, czy tak mówiłem wcześniej, czy po prostu nie powtórzyłem dwa razy tego samego. Aczkolwiek wiecie, o co chodzi, nie? O, GoPro padło chyba. No nic, widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku. A jak się podobało, no to oczywiście, jak to każdy początkujący youtuber, żebra o łapki w górę, subskrypcję. Nie inaczej będzie ze mną. Jak możecie, zostawcie suba. Jak chcecie więcej, zostawcie komentarz i lajka. <laughs> A jak wam się podobało, to skomentujcie, napiszcie, co byście chcieli zmienić, co byście zmienili, co wam mogę pokazać. Jakieś propozycje, z chęcią wezmę to do serca, nagram coś. Ten film może być trochę pocięty tak naprawdę, no nie wiem, co mi się spodoba, co będę wrzucał jeszcze, czy w ogóle go wrzucę. Na razie to jest takie ćwiczenie, oswajanie się z mikrofonem. No i co? Jak to mówią teraz? Nara! <laughs> Nara, nara.